Hej, siemano ludzie, z tej strony Sebastianix, witam was serdecznie na moim kanale. Proszę Państwa, czas na dwudziestą drugą kolejkę spotkania do P K O B P Ekstraklasy. Widzew Łódź zmierzy się z Górnikiem Zabrze. Jak się wam oczywiście odcinek spodoba, to łapka w górę, subskrybujcie mój kanał i komentujcie. Ten mecz odbędzie się dwudziestego piątego lutego o godzinie piętnastej na stadionie w sercu Łodzi przy Alei Piłsudskiego sto trzydzieści osiem w Łodzi na stadionie Widzewa Łódź. No jak pamiętacie, proszę Państwa, w rundzie jesiennej w Zabrzu był remis jeden do jednego, moi drodzy. No zobaczymy, jak będą grali oczywiście w sercu Łodzi na stadionie Widzewa Łódź. A transmisja będzie na kanale Kanał Plus Sport. A ze mną gościem specjalnym na kanale bardzo dawno go nie było, Wojtas Vlog.
Siema widzowie, Sebastianix z tej strony Wojtas Loki, Wojtas Psi Kanał. Dzisiaj Sebastianix nagrywa Widzew Górnik Zabrze. No co powiem o Górniku, o Górniku Zabrze. Tam jest Lukas Podolski, mistrz świata z dwa tysiące czternastego roku. Urodził się w Zabrzu, e, chyba, a tak, w Gliwicach się urodził, przepraszam za pomyłkę, bo w Zabrzu gra aktualnie. No i wyjechał do Niemiec i tam został jedną z legendą niemieckich piłek. Jeszcze był, e, był Piotr Trochowski taki, Polak, który gra w reprezentacji Niemiec, i Mirosław Klose. I oni zdobyli mistrz... O, wszyscy oprócz e, Trochowskiego zdobyli Mistrzostwo Świata w dwa tysiące czternastym roku. Natomiast w Górniku Zabrze był jeszcze wierny kibic, który od samego od powstania klubu chodził na mecze Górnika, od, od kołyski aż pod grób, Stanisław Leon Sękowski, i wręczał zawodnikom najlepszym meczu koguta. E, e, no i jeden zawodnik powiedział, będę go zjadł. Miał, miał dać, miał dać koguta Lukasowi Podolskiemu, podobno pojawił się na prezentacji jego w Górniku Zabrze, ale niestety kilka dni później zmarł. Więc taka historia z Górnikiem Zabrze. On ma i jest zespołem pod drugim względem, który w Polsce ma najwięcej tytułów mistrzowskich. Na pierwszym miejscu jest oczywiście mój ulubiony klub Legia Warszawa.
Oczywiście, że tak. Wojtas Vlog to jest fan Radomiaka Radom, no i oczywiście Legii Warszawa. No dobrze, moi drodzy, to bez przedłużania jedziemy, a ten mecz będzie komentować to spotkanie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Widzimy się po pierwszej połowie spotkania. Jazda Widzew po trzy punkty.
Te drużyny mają wiele starych porachunków do wyrównania. Dziś mają ku temu okazję.
Wkrótce odpowiedź na pytanie, kto dziś wygra. Dzień dobry Państwu. To prawdziwa przyjemność móc komentować dzisiejsze starcie. Liczę, że obejrzymy wiele fenomenalnych akcji, grad bramek. Prosimy nie odchodzić za daleko, emocje gwarantowane. Podczas tego spotkania będziemy Państwu towarzyszyć my, czyli Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Koszula bliższa ciału, dlatego tak bardzo elektryzuje nas Ekstraklasa. Widzew Łódź zmierzy się z Górnikiem Zabrze. Dobra teraz interwencja bramkarza. Musiał się trochę wyciągnąć, ale ten strzał nie sprawił mu większych problemów.
Po tym można poznać kla...
To chyba nie było z premedytacją, ale wydaje się, że powinny być konsekwencje w postaci kartki. Początek meczu, a już żółty kartonik. Można powiedzieć, że zawodnik naważył problemów całej drużynie.
Wyobrażam sobie wściekłość trenera. Stawia na takiego delikwenta, a on mu się odwdzięcza takim faulem w pierwszych minutach. Zupełnie jak...
Aj, faul! Będę zdziwiony, jeśli nie zostanie wyrzucony z boiska. Sędzia nie ma litości. Druga żółta kartka. Od tej chwili będą grać w osłabieniu.
Bardzo to było nierozsądne. Jak się ma żółtą kartkę, to trzeba uważać.
No i po ataku zagrożenie minęło. Sędzia przyznaje teraz wolnego Górnikowi. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Ładne minięcie, może być groźnie. Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką. Znakomita interwencja, to musi dodawać pewności siebie.
Jest dużo miejsca na skrzydle. Piłka zmierza teraz prosto w pole karne. I co? Obrona wybija piłkę po tym dośrodkowaniu. Piłka poza boiskiem. Gra przerwana. Out. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. No, dobra to była obrona.
Centra w pole karne. Nie patyczkował się. Tak jest! Ten mecz już na pewno nie zakończy się bezbramkowo.
Zobaczmy raz jeszcze, jak tutaj padła bramka. Kluczowy był brak zdecydowania przy wybiciu piłki. Skoro już zawodnik decyduje się ją wykopać, to powinien posłać ją daleko, tam gdzie nie ma żadnego z rywali. Tym razem przeciwnicy skwapliwie skorzystali z prezentu.
No to mamy jeden do zera. Rasak. Piłkę dostał Musiolik. Dobrze się teraz zastawia. Niełatwo mu będzie zabrać piłkę. Będziemy mieli rzut wolny dla Górnika Zabrze. Tuż obok bramki! Kto by przypuszczał, że to będzie strzał?
Na pewno było to zaskakujące, ale jednak szanse na powodzenie były niewielkie.
Ma teraz sporo wolnego miejsca na skrzydle. Ładnie teraz wymieniają piłkę. Gol! Tak, nie zawahał się! Ważne trafienie, prowadzą już różnicą dwóch goli.
Czy to nie coś, co kibice lubią najbardziej? Piękna akcja indywidualna, świetna technika i wykończenie na najwyższym poziomie. Gol warty wielu powtórek.
dwa do zera, gramy dalej. Rafał Janicki. Dobrze wybrał. Okazja, jak marzenie! Co tu się dzieje? Co za interwencja? Rasak. I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy Państwa na przerwę.
Proszę Państwa, koniec pierwszej połowy spotkania. Co tu się dzieje w Łodzi, w sercu Łodzi? Na razie Widzew prowadzi dwa do zera. No coś za piękna bramka Mateusza Żyry z główki. No to jest rzadkość w ogóle na moim kanale i ogólnie w meczach. Tak z daleka, a z osiemnastu metrów, jak pokazało E A Sports F C dwadzieścia cztery w powtórce. Co możesz powiedzieć, Wojtas Vlog, na tym, o tym spotkaniu, pierwszej połowy spotkania?
Widzew gra niesamowicie, szczególnie gra niesamowicie Jakub Szymański, bo niesamowita interwencja, jeszcze Mateusz Żyro, piękna bramka i Bartłomiej Pawłowski. To ciekawe, Mateusz Żyro znajduje, znajduje się w styczniu, bo ten odcinek w styczniu nagrywamy, na, liś, na liście życzeń w karierze Schalke, na karierze Nexium Games, czyli Korneliusza Rzeźwickiego, drugi kanał, gdzie karierę Schalke teraz prowadzi. No nie wiem, nie wiem jak on teraz, czy nadal Schalke, czy z nim awansował, ale to nieważne teraz. Teraz ważniejsze jest spotkanie Widzew Górnik. Widzew gra niesamowicie, oby, oby ten wynik utrzymał do końca.
No dobrze, moi drodzy, to widzimy się po meczu tego spotkania po trzy punkty R T S.
Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Będzie strzał, uwaga, uwaga, strzał! I jest gol! Gol pomimo kapitalnej pierwszej interwencji. Gdzie była obrona?
Jeszcze raz oglądamy tę bramkę. No i cóż można powiedzieć? Bramkarz naprawdę zrobił, co mógł przy tym pierwszym strzale. Dobrze go obronił, ale przy drugim był już bezradny. Trudno go winić.
W tej chwili wynik brzmi trzy zero. Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd? Szansa na gola! Pierwszorzędna teraz parada, pierwszorzędna!
Strzelający nie może uwierzyć, że bramkarz to wyjął.
A oto i zmiana w ekipie Górnika Zabrze. Niewykorzystana teraz okazja z rzutu rożnego.
Faul. Sędzia decyduje o przyznaniu rzutu wolnego. Za chwilę może być groźnie. Broni, ale piłka nadal w grze. Wciąż groźnie. Zapowiadało się nieźle, jednak nie tym razem. Rodzi się kontra. Jak to spróbują rozegrać? I postanawiają zmienić coś w swojej grze i sięgają po świeże siły z ławki. Rafał Janicki. Boris Sekulić. Ofiarne wejście i odzyskał piłkę. Erik Janża. Ależ to była fantastyczna główka. W zasadzie bramkarz nie miał prawa tego zatrzymać.
Najwyraźniej o tym nie wiedział, bo zatrzymał, choć sam pewnie nie wie jak.
Wrzutka w pole karne. No i nie ma. Dużo tutaj do gola nie zabrakło. Piłka minęła jednak słupek.
Tak, to było całkiem dobre uderzenie głową. Nie może mieć do siebie zbyt dużych pretensji, ale braku gola na pewno żałuje.
Widzowie czekają na strzał. Nie do wiary. Kolejny gol. Prowadzą już różnicą czterech bramek.
Teraz widać, jak potężny to był strzał. Udało się włożyć w niego całą siłę. Piłka niczym pocisk wbiła się w siatkę. Co za gol!
Zdecydowane jest to prowadzenie i raczej zupełnie niezagrożone, bo to już końcówka spotkania. Rasak rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Pięć minut do końca regulaminowego czasu gry. Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak to teraz rozegra? Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. I po akcji, jak się okazuje. Będziemy mieli rzut wolny dla Górnika Zabrze.
Uciekła mu teraz. Mecz dobiega końca i ekipa gospodarzy dopisuje sobie dzisiaj trzy punkty.
No, przekonujące, pewne zwycięstwo odnotowują teraz w lidze. Świetnie się zespół prezentował przez całe to spotkanie i zasłużył na trzy punkty.
Jest dziś w dobrej formie. Przyjemnie się to oglądało.
Było widać, że jest dziś w dobrej dyspozycji, pomaga zespołowi i wspólnie sięgają po wygraną.
Proszę Państwa, koniec meczu tego spotkania. To jest historyczny mecz dla Widzewa. cztery do zera z Górnikiem Zabrze, no pogrom dla Zabrzan. No coś niesamowitego, no nigdy Widzew w Ekstraklasie tyle nie wygrał. No i jeszcze u mnie na odcinku. No coś niesamowitego. Co możesz powiedzieć, Wojtas Vlog, o tym spotkaniu? Aż cztery do zera z Górnikiem Zabrze.
Niesamowita gra Widzewa po prostu, to, to było niesamowite, jak ten Widzew grał. No i Widzew, no ja nie jestem kibicem Widzewa, ale widać, że Widzew walczy do końca. I na pewno się w lidze utrzyma. No natomiast warto dodać, że młody talent strzelił bramkę, młody, znaczy ten, Dawid Tkacz z Lechem w rzeczywistości strzelił Antoni Klimek, a teraz strzelił Dawid Tkacz z Górnikiem. Ale to w E A Sports F C, zobaczymy na żywo jak będzie.
A no właśnie, potrzebujemy te trzy punkty, żeby się utrzymać w Ekstraklasie. No nasz oczywiście rywal groźny, czyli L K S też chce wywalczyć. Eee, ale no zobaczymy, jak się postarają. No ale widać, że Widzew jest w dobrej formie, mają zgranie, potrafią dobrze grać w piłkę. Przekonajmy się, jak będzie na żywo. Miejmy nadzieję, że no ja oczywiście będę szedł na ten mecz, jak wiecie. I oby tak się stało, jak teraz na tym odcinku W E A Sports F C. Co nie, Wojtas?
Dokładnie.
No dobrze, to ze mną był Wojtas Vlog na tym odcinku.
Nara widzowie kanału Sebastian, zapraszam do mnie na kanał Wojtas Vlog, tam przeróżne materiały są na, i na Wojtas kanał również zapraszam, tam materiały o psach, jak sama nazwa wskazuje, no to no to nara.
No i trzymajcie się, no i do zobaczenia. I cześć, trzymajcie się.